Hej, hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem fomeber, a to jest kolejny odcinek z Grida 2019 i lecimy już z ostatnimi czterema wyścigami z ostatniej kategorii. Mamy wszędzie po jednej rundzie. Zobaczymy, tutaj jak na razie mieliśmy wszędzie po trzy okrążenia, więc myślę, że tutaj się nic nie zmieni. O, jednak jedno okrążenie, ale to jest sprint, proszę państwa. Ponad 10 km, prawie 10,5 km, także tutaj będzie trzeba spiąć pośladki, bo startujemy z oczywiście 14 pozycji. Praktycznie na samym końcu, także nic nowego, trzeba będzie się przedzierać do przodu.
Tak więc jesteśmy w Okutamie.
Co to za UFO w ogóle?
Czekają nas kolejne ekstra na tych zawodach Grid World Series.
A zatem drugie, moi drodzy, podejście.
Grid.
Raczej pierwszego wam nie pokażę, bo to nie ma sensu. Auto jest tragiczne. Auto jest fest beznadziejne. Ma milion spoilerów większych od samego auta, a się tak właśnie ślizga. Trzeba cholernie uważać. Nie, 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 tu musimy ich wydymać wszystkich. A przynajmniej tyle, ile się da. Bo później się to nie uda. Bo jest naprawdę hardcore tutaj. Powiem wam szczerze, że jak zajmę trzecie miejsce, to będę zadowolony. No ważne, żeby jakieś tam miejsce na podium zająć, nie? Ale to kuźwa... To absolutnie nie jest wyścig dla mnie. Nie tym autem.
No ja się boję tym jechać w ogóle, nie?
I
Ja pierdzielę. O fuck. Tak właśnie się jeździ tym autem. Oni we mnie powjeżdżali i mają problem, kuźwa. Chyba ich posrało. Co za ludzie. Jakim cudem oni tak jeżdżą? Kuźde, no. Przecież się nie da. To auto na piątym biegu po prostu nawet, kurde, oponami szlifuje asfalt, nie? Słyszycie to? Za każdym biegiem, kurde, praktycznie, no teraz może nie. Ale za każdym biegiem, kurde, ślizg opony.
Zdaje się, że mamy na torze dawkę agresji.
Miejsce 10, a to ciekawe. Bo ja widziałem, że dziewiąty byłem, no ale okej. Whatever. Mogę zakończyć wyścig z takim wynikiem, bo ja nie chcę tego powtarzać. Sorry, ale nie. Ja tu nic nie osiągnę więcej. Mam nadzieję, że nie muszę być na podium. Okej. Dobra, no chyba zaliczone po prostu, no <laughs> kurde. Naprawdę, to jest kolejny sprint. Kolejnym zapewne beznadziejnym autem. 10:40, to jest ta sama trasa, nie?
Kristen, cieszę się, że tu z tobą jestem.
Powiedz, że to jest normalne auto, bo wygląda nienormalnie.
Jeśli ktoś nie wie, Kristen jest dwukrotną mistrzem. Dobrze, zaraz do...
Powiedzcie, że jeździ lepiej niż to poprzednie.
Pierwsza pozycja próbuje się utrzymać na zakręcie.
Jak na razie tak. Zdecydowanie. Już czuć różnicę w stosunku do poprzedniego auta. To chyba widać. Od razu też, że auto jest lepsze. Power! Jasny gwint! Troszkę jednak trzeba uważać. Holy shit.
Ale ja zawsze
No ale widzieliście, kurde, tak źle jeszcze nie było. Sorry, gościu. Żebym skończył na 12 miejscu. To jest pierwszy mój wyścig, który, ten poprzedni mówię, który skończyłem na dalszej pozycji niż trzeciej, nie? I robiłem to na drugim podejściu, nie? I nie chcę trzeciego, naprawdę. Mam wyrąbane w to, które miejsce zająłem. Tu w sumie będzie ciężko dogonić tego pierwszego, który jest daleko z przodu, a ja tu się jeszcze obijam. Strasznie się ślizga też, potrafi. Chociaż no ma o wiele lepszy docisk niż to poprzednie, zdecydowanie. Za daleko. No jaka menda, no! Pierdziele.
Nie no, ten pierwszy to jest... Cholera daleko.
Postój dla
Mnie to też zadowala, słuchajcie, ja naprawdę nie mam siły, kurde, tego powtarzać, szkoda mi czasu. Kończmy tego grida, ja już po prostu... Za dużo tych wyścigówek, nie? Od tych wyścigówek będę musiał sobie zrobić długą przerwę. No, nawet nie wiem, czy za jakąś kiedykolwiek się wezmę jeszcze. Znaczy, nie licząc oczywiście... Nie licząc oczywiście Flatouta, bo to planuję zrobić, to jest całkowicie inny rodzaj wyścigów, tak naprawdę, no. Tam jest satysfakcja z rozwalania aut. No dwójkę się przechodziło bardzo przyjemnie, nie było jakiejś tam większej spiny, wydaje mi się. Zobaczymy, po prostu, zobaczę, jestem ciekaw po prostu innych części, nie?
Grid World trafia do miasta, któremu sport motorowy nie jest obcy. Przepraszam. Obsługa zaraz zacznie.
Ale tam już mam taki pomysł, żeby nagrać po prostu całą grę.
Pozycji wydaje się
Kuźwa, nie, dobra. Nagrać całą grę i dopiero wtedy
Grid World Series zjawiło się na torze Indianapolis. Kristen,
zacząć to publikować, wrzucać, bo żeby nie było takich sytuacji jak tutaj z gridem, że kurde są takie przerwy długie. Ja pierdzielę, już mogłem... No kurde! No dosłownie milimetr. Go przyhaczyłem.
Mogło być nieciekawie, ale manewr po wewnętrznej ostatecznie się udał.
Poszli! Kurde. Ja nienawidzę tych torów właśnie takie jak mieliśmy przed chwilą, nie? Ten no taki na drodze. Takie jak te tutaj, to jest okej. Co?
Dobra robota na pierwszym okrążeniu. Masz drugą pozycję.
Jakim cudem gościu mnie tak wziął?
Może nie drażnij więcej tego kierowcy. Niech sprawa się uciszy.
<laughs> Did you see that? Jak gościu poszedł w krzaki? No i zostanie tam na dłużej. Na ostatniej pozycji jest, kurde. <laughs> Nie no, za ten manewr to powinna być dyskwalifikacja tak naprawdę, no ale... Znaczy ja nie chciałem w niego wjechać, nie? Chciałem, kurde, go złapać tunel i ominąć, jak będziemy dojeżdżać do zakrętu, ale no nie zdążyłem, kurde, siadłem mu na dupie. Hamulce miałem słabsze niż jego, no i siłą rozpędu go wypchnąłem, nie? I sam też zresztą nieźle poleciałem. No ale dzięki temu mamy spokój, mamy pewność, że jesteśmy pierwsi.
Finałowe okrążenie. Nie oddawaj przewagi.
Wolałem sobie troszeczkę wcześniej przyhamować, bo kurde, chciałem wylecieć jak w poprzednim okrążeniu. Bo to by się już tym razem mogło źle skończyć. No to jest znacznie szybsze, przyjemniejsze niż tamten tor, kurde, że tam jest wąsko, kurde. Te ulice, te barierki. No i skały. I inne auta, które, kurde, czekają tylko, żeby cię wepchnąć na cokolwiek. No i gościu już pozostanie chyba na ostatnim miejscu. <laughs> So sad. 360 na godzinę. Okej. No i został nam ostatni wyścig. Tym samym autem chyba. I normalny. O to chodzi, kurde. Normalny tor wyścigowy, a nie jakieś cholerne ulice, których ja po prostu nie dzierżę, nienawidzę.
Kristen, powiesz mi coś o torze w Crescent Valley? Na co muszą przygotować?
A, tym razem jedziemy tym drugim. Wcześniej jechaliśmy tym przed nami, co jest. I za pierwszym razem też chyba tym jechaliśmy, nie pamiętam.
Sorry. Obróciło gościa, kurde. Nie chciałem. Naprawdę. Kurde. Ostro. Ja.
Nie zdziw się, jak zyskasz w ten sposób nowego rywala.
Za ostro, zdecydowanie. Spierdzielamy przed nim, bo on teraz będzie próbował się zemścić.
Dobre pierwsze okrążenie. Dawaj dalej naprzód.
What the fuck? Nie popatrzyłem na minimapę. Chciałem, kurde, ich powyprzedzać. O, come on, odklej się od jego dupy, bo nie mogę nic zrobić. Oj, lekki poślizg. A, nie udało się. Może teraz. No, zdecydowanie.
Naprawdę trzyma się pięknie. Pokaz mistrzowski.
Nie oddawaj prowadzenia. Ostatnie okrążenie.
Aj, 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 aj. Elegancko. Szybko poszło. Nawet nie wiem, czy nie na tyle szybko, żeby jeszcze zrobić ten finalny odcinek. Znaczy wyścig. Bo jestem ciekaw właśnie, co będzie, jak zrobimy ten finalny. Tylko nie wiem, ile tam rund będzie, zaraz zobaczymy, bo jak więcej niż jedna, to raczej zostawimy to sobie na osobny odcinek. Oj, teraz na sam dół schodzić. Jedna runda. Wszędzie jest po jednej rundzie. Dobra, tu zrobimy sobie ten jeden wyścig. Nie, jeszcze. Na świeżo akurat tym autem, chyba. 4 km, 2 okrążenia, spoko. I normalna trasa, kurde. Więc są duże szanse na wygrane.
Szanse są. Co? Cztery auta tylko?
Pozdrawiam wszystkich. Słyszę wasze dopingowanie i oklaski, ale teraz... Przepraszam, ale...
Chociaż raz mogę wystartować z dobrej pozycji. No, przy takiej ilości aut w wyścigu to nie jest wielki wyczyn, nie? Co to kurde jest? Po co to? Przecież jeszcze nie jest koniec wyścigu, dopiero początek, wystartowaliśmy. A ci już konfetti dają na koniec. Oj. Znowu konfetti. Może dlatego, że to jest już, no, ostatni wyścig. To nie jest jeszcze koniec.
Ostatnie okrążenie. Utrzymaj prowadzenie do samego końca.
Zdecydowanie, tutaj to będzie łatwe. <gasps> Oh my god. Dwa znaki będą musieli sobie nowe postawić. Ale to nic takiego, co nie?
Jest na żelazne nerwy.
Aj. I ostatnia prosta.
Kurde, chciałem tyłem. Ostatni odcinek, najemnik tylko na zaproszenie. Nieźle. Nieźle. Łatwo poszło, słuchajcie. Szybko. Fajnie. Oby takich wyścigów jak najwięcej. No i dobra, słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie serdeczne za obejrzenie go. No i oczywiście zapraszam do kolejnych, gdzie będziemy przechodzić kolejne finalne wyścigi. Trzymajcie się. Pa, pa.